Hirudoterapia. Dlaczego hirudoterapia? Dlaczego podnoszę ten temat? Bo jest dla mnie bardzo ważny. Nazywam się Wiktoria Zwinczewska, jestem lekarką, akupunkturzystką i hirudoterapeutką. I tu przyniosłam przeróżne materiały i moje przyjaciółki i chciałabym to tak Państwu tak objaśnić, nie jak terapeutom, dla których prowadzę szkolenie, tylko dlaczego w Państwa życiu ta hirudoterapia jest taka ważna i co by mogła Państwu zaproponować ta malutka pijawka. No, popatrzmy najpierw na nią. To jest taki słoik z hodowli Sanus. Jak widzimy, woda jest mętna. I tu takie pływają, takie farfoc, takie malutkie farfocle. Tak, bo pijawka jak wąż rzuca skórki. I ta woda nie była płukana specjalnie od dwóch dni, żeby pokazać Państwu takie naturalne środowisko pijawek, niestety w sztucznym środowisku w słoiku. No, mamy dziureczki, mamy słoik. Przychodzą z hodowli oczywiście lub w słoikach, jeżeli zamawiamy, lub w takich kulkach żelowych. Natomiast to są takie moje pijawki. Zamówiłam dla siebie, przywiozłam do domu i wykorzystuję dla siebie, dla mojej rodziny, dla mojej mamy, dla mojego męża, dla moich dzieci, dla moich kotów. No oczywiście jeden raz. Proszę pamiętać, pijawkę wykorzystujemy tylko jeden raz. Pytanie dlaczego, skoro są moje? Ponieważ kiedyś nam się wydawało, że pijawka tylko porusza krew, wypija złą krew, bo tak bytowała wśród ludu i jak przypomnicie sobie swojej babci czy prababci, to wiele osób będzie wiedziała, że ten słoik z pijawkami stał u nich na oknie, u babci, u prababci. I jak było źle, to gdzieś sobie te pijawki, najczęściej za uszami. Nie wiem dlaczego za uszami, a i najczęściej za uszami te pijawki kładziono i prawie wszystkie dolegliwości po prostu znikały. Więc trudno mi powiedzieć, czy te pijawki były łapane w jeziorach, czy babcie wypuszczały te pijawki, czy te pijawki były jak domowe zwierzętka i zawsze przykładane. Natomiast w tysiąc dziewięćset czterdziestych latach, czyli prawie sto lat temu, no niecałe sto lat temu, pani doktor Zasławska, która była biologiem, która była chemikiem, wykryła, że pijawka nie tylko zabiera, nie tylko uruchamia, nie tylko wyciąga tą złą krew, my to nazywamy złą krew i kiedyś Państwu opowiem, czym jest ta zła krew. Jak będzie Was temat ten oczywiście interesował. Tylko pijawka bardzo dużo czynników wprowadza. No, jest to zrozumiałe, ponieważ pijawki żyją od miliona lat, pojawiły się o wiele wcześniej niż ludzie. I pijawka była nauczona żywić się krwią, więc ona przez lata wypracowała przeróżne mechanizmy ochrony siebie, żeby przeżyć i po drodze, jak ona oczyszcza siebie z tych toksyn, bo krew no nie jest najczystszym takim materiałem do żywienia, bo w krwi mieszka no dużo wszystkiego niekorzystnego dla naszego ciała. E, oczywiście w krwi też mamy bardzo dużo fajnych substancji, jak krwinki czerwone, które pijawka by bardzo chciała zjeść, ale po drodze bierze jeszcze plazmę i bierze to wszystko, co tam po drodze się porusza, więc ona nauczyła się unieszkodliwiać to coś i po drodze ona też odkaża i oczyszcza nas.
No, moja droga do pijawek była długa. Może opowiem taką historię po tym, jak powiem, czym jest hirudoterapia. Hirudoterapia to jest terapia za pomocą pijawek lekarskich. Czyli tak jak każda terapia, terapia za pomocą pijawek lekarskich ma swoje zasady, ma swoje reguły, ma też swoje wady, ma swoje wskazania i oczywiście ma swoje przeciwwskazania. I oczywiście ma swoje następstwa i może mieć swoje powikłania. Więc tak jak każdej terapii, tej terapii warto naprawdę się przyjrzeć dokładnie, a jeżeli poczujecie, że akurat Wam tego brakuje, to dobrze by było tej terapii się nauczyć. Więc moja droga do pijawek była długa i kilka razy się potknęłam, a jednak nie skręciłam w kierunku pijawek. Więc pierwszy raz zobaczyłam pijawki z trzydzieści lat temu na targu w Krakowie, jak szukaliśmy czegoś dla dziecka, już nie pamiętam, czy wózka, czy chodzika, i mój mąż mówi, popatrz, w słoiku są pijawki. Ja mówię, żywe? Ja byłam przerażona. No i takie coś tam nie było tak jak tu, że te pijawki już grzecznie sobie siedzą, a może wtedy mnie to bardziej przeraziło, a teraz ja już pracuję z pijawkami, uczę, pomagam ludziom i dla mnie one są przepiękne. Natomiast ja wtedy popatrzyłam na taki duży słoik, taki trzylitrowy, i w nim pływało około pięciu pijawek. I jak pijawka tu nie może się rozprężyć i nie może popływać, bo dla niej jest bardzo ograniczona przestrzeń, to tam ona jak taka ryba wodna, jak taki wąż wodny, ona się tak rozprężyła, ona się tak poruszała, więc ja byłam ciężko przerażona, że ktoś przywiózł pijawki i że ktoś może pomyśleć, to były lata dziewięćdziesiąte, że takie coś może być używane w leczeniu i że nie daj Boże to będzie położone na, na ciało człowieka. Więc ja nigdy w życiu bym tego ani nie dotknęła, ani nie spojrzałabym w tym kierunku. Stwierdziłam, dobrze, dziwacy przywieźli pijawki. Kto to kupi? No i na wiele lat zapomniałam o pijawkach. W dwa tysiące ósmym roku ja pomyślałam, że zaczęłam czytać o pijawkach. I ja pomyślałam, że jednak ta pijawka robi dużo dobrego, jak piszą w internecie, i może bym spróbowała pijawki. I sobie powiedziałam, Wiktoria, idziesz w złym kierunku. Medycyna integracyjna ok, oczyszczanie i dieta dobrze, medycyna chińska jak najbardziej, a i nie pijawki. Przecież jak powiesz mężowi, że chcesz spróbować pijawki, to on ci nie tylko wyśmieje, tylko powie kategorycznie nie. Więc nikomu nic nie powiedziałam. Zajmowałam się dietetyką, zapomniałam o tym, co przeczytałam w tym internecie, zajmowałam się dietetyką, a wtedy czytałam o Suchowie. Ja pamiętam, gdzieś mi tam milknął ten, pojawił się doktor Konstantin Suchow, no ale jak przeczytałam, tak zapomniałam. Wiecie, zapominać to jest naprawdę zbawienie, że można zapominać różne rzeczy. Więc Parę lat minęły i moja córka przywiozła mi książkę o hirudoterapii, przypadkowo. Więc ta książka tak leżała u mnie na stole, tak jak tu widzimy, dużo wszystkiego leży. I ja zaczęłam ją przyglądać, była napisana przez jakąś lekarkę w języku rosyjskim i pomyślałam, że może bym pojechała na kurs hirudoterapii. I jakby już byłam przekonana, że bardzo bym chciała, więc zamówiłam kurs u pana doktora Porozela dla trzech osób, dla mnie i dwóch moich pielęgniarek, ponieważ chciałam chłonąć wiedzę razem z nimi, żeby ewentualnie hirudoterapię wprowadzić do praktyki. Pasowało mi, że kurs trwa, trwał nie dwa dni, a cztery. Pasowało mi, że lekarze wykładali, więc pomyślałam, że będzie fajna wiedza. No i pojechałam. I jak usiedliśmy przy biurkach, był wspaniały kurs, pan doktor Paruzel barwnie różne rzeczy opowiadał, bardzo mi się podobało. Dowiedzieliśmy się wszystkiego o pijawkach, nic o leczeniu, o człowieku, ale kurs był poświęcony pijawkom tak naprawdę, więc malutki słoik z pijawkami tak stał na biurku, dużo mniejszy i pływały tam dużo mniejsze pijawki. I ja pamiętam, że jak już mi się znudziło patrzeć na nie, ja otworzyłam słoik, wcale nie było tego dużo i strasznie się bałam, że ta pijawka mnie ugryzie. Minęło wiele lat, więc ja w tej chwili z nimi obcuję prawie jak z własnymi kotami, które też będziecie widzieć regularnie na filmach, bo kotów mam dużo. I robiłam coś takiego. Wkładałam palec i natychmiast ten palec wyciągałam, bo po pierwsze nie wiedziałam, jak pijawka gryzie, po drugie nie wiedziałam, czy ona naprawdę mnie ugryzie, jakie to będzie odczucie. Poza tym, no jednak to jest pijawka, jest to takie, takie śliskie, niemiłe, nieładne, czarne, okropne i ten, kto nie obcuje z pijawkami, to po prostu tych pijawek się boi. No więc próbuję schować i zostawić tylko jedną sobie tu, a koleżanki pójdą do słoika. E, tak dotykałam te pijawki, zatykałam od razu, zasłaniałam ten słoik. No i w tym momencie, jak podczas kursu nam kazano już dotknąć tę pijawkę i gdzieś tam sobie postawić, no to w końcu wzięłam tą pijawkę i postawiłam. W ciągu trzech dni już byłam z pijawkami trochę obyta. No i gdzieś tam postawiłam. Więc później wracam z tego kursu i wiem, że mój mąż musi dostać pijawki, bo pijawka leczy wszystko. No i spotkałam tam jednego wykładowcę i mówi, mój mąż w domu się nie zgodzi. Bardzo proszę, postawmy mu pijawki tu. No Igor mówi, dobrze, ja mam męża, który jest chirurgiem, ortopedą i generalnie on woli się zgodzić, niż mi powiedzieć nie. On mówi, dobrze, a ja gdzieś tam na nodze. Ja mówię, nie, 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 nie. Tak jak nas uczyli, za uszami. Jakby ten mit za uszami funkcjonował. On mówi, nie za uszami. Ja mówię, za uszami. No, nie miał wyjścia. Postawili mu te pijawki za uszami.
On wyjeżdża, mamy trzysta kilometrów do domu, cały w opatrunkach, biała koszula, słońce świeci, wygląda w tych komicznie w tych podpaskach, zakłada ciemne okulary, zakładając okulary trochę urywa opatrunek, kropla krwi ścieka na biały kołnierzyk. Ja sobie myślę, on mnie zabije, nigdy mi nie pozwoli więcej sobie pijawek postawić. No, takie były moje początki. Bardzo trudne, uczono mnie stawiać pijawki nad wątrobą, uczono mnie stawiać pijawki za uszami. Jak mój pierwszy pacjent, jak mój pierwszy pacjent zaczął tak krwawić, że ja aż sama się wystraszyłam po tych dwóch pijawkach nad wątrobą, czego nigdy nie róbcie, nigdy przenigdy, to ja zaczęłam szukać informacji i nauczycieli, kto by mnie nauczył nie tyle o pijawkach, tylko o leczeniu. O leczeniu ludzi. Jednak my używamy pijawki do leczenia człowieka, a nie odwrotnie. I tak spotkałam Olgę Kazińską. O doktor Oldze to będzie osobny film. Natomiast dlaczego ta pijawka jest taka ważna? I ja bym to powiedziała w kilku punktach. Po pierwsze, z wiekiem nasza krew gęstnieje. Lepkość krwi zwiększa się zawsze. I wszystkie leki, które są zażywane przez to drugiego pacjenta, który nazywamy przeciwzakrzepowe, one tak, one są przeciwzakrzepowe, one blokują czynniki krzepnięcia, ale nie zmieniają reologii, czyli gęstości tej krwi, czyli cieknie błoto i nie krzepnie, a i to nadal błoto. Błoto oznacza, że to nie odżywia naszych tkanek. Błoto oznacza, że nie ma w przestrzeni międzykomórkowej dobrej wymiany tlenu na dwutlenek węgla. To błoto oznacza, że komórki krwinki czerwone są posklejane i do wąskiego naczynia ta krwinka czerwona nie wejdzie, bo się nie zmieści, ponieważ ciągnie na sobie jeszcze dwie inne krwinki, zamiast tego, żeby zanieść tlen biegiem i zabrać dwutlenek węgla. Więc pijawka działa na cały nasz organizm przy aplikacjach centralnych, ponieważ zmienia przede wszystkim lepkość krwi, rozcieńcza tą krew, robi z tego błota taką rzekę, która szybko płynie, omywia, omywa każdą tkankę, dostarcza tlen i wszystkie niezbędne substancje i dodatkowo zabiera dwutlenek węgla. Więc jeżeli chcemy pomóc sobie we własnym domu, wtedy jak jesteśmy zdrowi lub na przykład jesteśmy w opiece lekarskiej, ale chorujemy i nie czujemy się młodo, prężnie i dobrze, to ja radzę nauczyć się na kursie podstawowym, zapraszam do nas do I T C M D A O hirudoterapii i aplikować sobie pijawki raz w tygodniu przez dziesięć zabiegów, a później raz na dwa tygodnie tylko centralnie. Aplikacje centralne nie są skomplikowane, I gdy Państwo nauczycie się żyć z pijawkami, tak samo jak wiele rodzin nauczyło się żyć z bańkami i z terapią próżniową, to będziecie na pewno zdrowsze, na pewno będziecie mieć bardziej odżywione ciało, na pewno będziecie mieć bardziej klarowny i czysty umysł. Jako bonus do tego czyszczenia pijawka jeszcze harmonizuje całą naszą energię elektryczną, więc my będziemy mieć też więcej siły do życia i więcej chęci do życia. Ja będę opowiadać na różnych filmach, jak pijawka harmonizuje emocje, gdzie aplikujemy pijawki, żeby, żeby można było na przykład zadziałać na pęcherzyk żółciowy, na trzustkę, jak pracujemy z nerkami. Natomiast na początku przez wiele zabiegów aplikacje będą tylko centralne. Aplikacja centralna działa na całe ciało, jest bezpieczna, nie powoduje obrzęków, nie powoduje zaczerwienienia, nie powoduje stanów zapalnych, nie powoduje przede wszystkim symptomów i syndromów postaplikacyjnych. I ja bardzo dziękuję, bo w tym pierwszym filmie o moich przyjaciółkach, o pijawkach, popatrzcie, ona w ogóle nie jest groźna, ona nawet nie próbuje mnie ugryźć. Ona tak nie wiadomo dlaczego, myśli, że wyszła z wody. Ona nie wie, dlaczego ona wyszła z wody. Ona w ogóle nie rozumie, co się z nią dzieje i jest tak zagubiona, a ta pijawka ma z osiem do dziesięciu miesięcy. Ona jest zagubiona i mała i najbardziej ona by chciała z powrotem wrócić do wody. Także to nie jest tak, że pijawka na wolności jest niebezpieczna, zaatakuje, wypije całą krew i zabije państwa lub państwa przyjaciół. To są takie malutkie zwierzątka, bardzo wdzięczne, które naprawdę nauczone pracować z nami przez tysiące lat. Nie powiem więcej, natomiast naprawdę bardzo długo. I pijawka w rękach każdego to jest taki mały domowy lekarz, który każdemu z Państwa pomoże. I to, co chciałam wspomnieć, to chciałabym powiedzieć o moich nauczycielach. Moją wielką i pierwszą nauczycielką jest pani doktor Kozińska, która jest bardzo, bardzo dobrym lekarzem, która ponad dwadzieścia lat pracuje z pijawkami, która jest uczennicą pana profesora Sawinowa i pana doktora Suchowa i która wytłumaczyła mi, jak pracować z pijawką i dlaczego pijawka jest taka ważna, ponieważ jak zadzwoniłam do niej, to chciałam mieć pijawkę jako uzupełnienie do, hirudo-, do akupunktury i ona mi powiedziała, dziecko moje, bo jest ode mnie trochę starsza, pijawka, to akupunktura będzie dobrym uzupełnieniem hirudoterapii. Ja sobie myślę, ty sobie mów, a ja wiem swoje. I ona miała rację. To jest mądra lekarka, która zawsze ma rację i która do tej pory uczy w naszej szkole wisceralnej terapii, ponieważ wisceralna terapia jest bardzo ważna przy stosowaniu hirudoterapii też. W czerwcu będziemy mieć kursy, w zasadzie regularnie mamy kursy.
Drugim moim nauczycielem był pan profesor Sawinow. Przeczytałam mnóstwo jego książek. Poznałam pana profesora. Niestety tym latem pan profesor Sawinow już zmarł. To był głęboki staruszek, który do ostatnich dni pracował i to był mądry lekarz, który opisał bardzo dużo i czyje książki naprawdę dały mi bardzo, ja uważam, dodały dużo wiedzy do mojej praktyki. I lata temu spotkałam wielkiego człowieka, pana doktora Konstantina Suchowa, to są jego książki, od którego do tej pory się uczymy, który jest internistą, pulmonologiem, kardiologiem i który stosuje hirudoterapię na zasadzie też poprawienia mikrocyrkulacji i który nas uczy tak naprawdę w naszej medycynie, w medycynie integracyjnej stosować hirudoterapię jako niezbędny dodatek do zachowania idealnej homeostazy, czyli tego środowiska wewnętrznego naszego ciała. O moich nauczycielach ja będę jeszcze wiele opowiadać. Ja prowadzę kursy dla pacjentów, prowadzę kursy dla terapeutów, dla lekarzy i cieszę się, że szkolimy sporo osób i że hirudoterapeutów tak naprawdę jest więcej, a i przede wszystkim może to nie musi być hirudoterapeuta osób, którzy używają pijawki na własne potrzeby. Bo moim zdaniem hirudoterapeuta powinien mieć wykształcenie medyczne, ponieważ to jest bardzo silne narzędzie i powinniśmy przeanalizować zdolności witalne tego pacjenta. Ale każdy w domu ma prawo mieć pijawki. Wiele moich pacjentów zaprosiłam na kurs, ponieważ w chorobach przewlekłych bardzo często pijawki no niestety są konieczne w stosowaniu przez całe życie. I jakby nieuczciwe, żeby ten pacjent raz w tygodniu, a raz w miesiącu chodził do Ciebie przez całe życie. O wiele łatwiej go nauczyć, bo nie jest to metoda skomplikowana, skorygować algorytmy i protokoły i pozwolić mu samemu uczestniczyć w procesie leczenia i zdrowienia. I takich pacjentów mam dużo, okulistycznych i nieokulistycznych. Ja jestem okulistą, okulistycznych i nieokulistycznych i proszę wierzyć, w mądrych rękach, przy dobrych wskazówkach ta mała pijawka lekarska potrafi zrobić cuda. Więc ja zachęcam może nie tyle do polubienia, bo trudno polubić takie małe czarne stworzenie, tylko do przyglądania się takiej pijawce, do poczytania, do posłuchania mnie i może warto się zastanowić, czy oby nie jest to to, czego Państwu brakuje w Państwa drodze do zdrowia. Pamiętacie, nasza ścieżka zdrowia jest tylko nasza. Lekarze mogą z zewnątrz trochę nas sterować, żeby nie zboczyć z tej ścieżki. Natomiast ścieżka jest na tyle istotna, bo zdrowie nas prowadzi do szczęśliwego życia. Natomiast jeżeli nie mamy zdrowia, nie mamy dobrego samopoczucia, to nas nie cieszą ani samochody, ani domy, ani pieniądze. Zarabiamy po to, żeby wydawać na lekarzy.
Więc ja zachęcam zarabiać po to, żeby podróżować, żeby sprawiać sobie przeróżne przyjemności, natomiast na pewno nie po to, żeby wydawać na lekarza, natomiast pilnować własne zdrowie i zawsze go trzymać we własnych rękach. A pijawka Państwu bardzo pomoże trzymać własne zdrowie we własnych rękach. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.